To jest 13. odcinek podcastu Operetkowe Info. Maciek Gogołkiewicz, zapraszam na Party Time w Bydgoszczy, czyli inscenizację Księżniczki Czardasza. Gwiezdne wojny zamiast uwertury. Impreza w barze z polinezyjskimi tancerkami, dmuchane flamingi i konie, balonowe palmy, astronauta, girl power i nieco Matrixa i deszczowej piosenki. Dresy, sneakersy i foliowe peleryny. Zamiast księcia Leopolda Marii i księżnej Anhildy, Staś i Izabelcia. Zamiast Feriego von Kerekesa Lolek, zamiast Boniego Tonio, zamiast wiedeńskich balów i teatrów swojskie polskie realia. Właśnie tak w 2024 roku inscenizuje się blisko 100-letnią operetkę Imre Kalmana Księżniczka Czardasza z jednoczesnym zachowaniem szacunku dla oryginalnej partytury. Księżniczka Czardasza w reżyserii oraz z choreografią Karola Drozda w wykonaniu studentek i studentów Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej w Bydgoszczy to trzecia premiera operetkowa tego roku w Polsce. Po Orfeuszu w piekle w reżyserii Jerzego Jana Połońskiego w Operze na Zamku w Szczecinie oraz Polskiej Krwi w reżyserii Michała Gogolewskiego w wykonaniu uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej w Mławie. Bydgoska Księżniczka Czardasza to pulsująca kolorami i doskonałym rytmem odświeżająca wersja klasycznej operetki. Karola Drozda, reżysera, poznałem 7 lat temu, tworząc podcast o musicalach. To wspaniały aktor musicalowy i stepujący tancerz. Z zainteresowaniem przyglądałem się jego musicalowej karierze. 2 lata temu zaskoczył wszystkich, obejmując rolę choreografa w realizacji Pięknej i Bestii na scenie Teatru Muzycznego w Poznaniu w reżyserii Jerzego Jana Połońskiego. Z pewnością doskonała współpraca tego duetu zaowocowała kolejnym realizatorskim wyzwaniem, inscenizacją operetki Orfeusza w piekle w szczecińskiej Operze na Zamku. Mam wrażenie, że to spotkanie Karola Drozda z tym nieco przykurzonym gatunkiem obudziło w nim potrzebę zajrzenia do tego swego rodzaju lamusa w poszukiwaniu kolejnych artystycznych wyzwań. Nie kryłem zaskoczenia, gdy kilka miesięcy temu dowiedziałem się, że Karol Drozd nie tylko wyreżyseruje swoją inscenizację Księżniczki Czardasza, ale również przygotuje do niej choreografię oraz koncepcję kostiumów i scenografii.
Czy to już poważny związek tego artysty z operetką? Posłuchajcie, co na ten temat mówi Karol Drozd oraz co o inscenizacji sądzi dziekan Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej w Bydgoszczy Małgorzata Grela, kierownik przedsięwzięcia Piotr Wajrak oraz Sylwia Waresko i Edwin, główni bohaterowie operetki. Zaczynamy od Karola Drozda.
To jest bardzo interesujące od momentu zrealizowania choreograficznie operetki Orfeusz w piekle przy pracy z Jerzym Janem Połońskim, to jakoś tak ta operetka jest, będę to powtarzał być może po Jerzym, że coś takiego, co jest archaiczne, co już wykorzystało swój potencjał w swoim czasie, w czasie swojej świetności, ale odpowiednio przekonstruowana, ze świeżym powiewem odnowiona, może wciąż czarować. I ta operetka jest bardzo ciekawym generalnie materiałem dla twórcy, dla reżysera, dla choreografa, bo właśnie w taki nowy sposób potrzeba na nią spojrzeć. No i tutaj w tej inscenizacji wziąłem to libretto, bo też zostałem właśnie zaproszony przez obecną panią dziekan Małgorzatę Grelę do współpracy. Początkowo ona sformułowała to tak, że przydałby nam się choreograf, który nam to rozruszy młodzież. Powiedziałem, że bardzo chętnie. A przy okazji to by trzeba było wyreżyserować. Powiedziałem, bardzo chętnie. Więc wziąłem to libretto, które już samo w sobie było okrojone, bo tutaj w Operze Nowa w Bydgoszczy już operetka Księżniczka Czardasza jest wystawiana od lat. Cieszy się ogromnym powodzeniem. No więc jakby reżyser Adamczyk to już przekonstruował na własne potrzeby. Ja dostałem to libretto i przerobiłem to na własne potrzeby. Tak, no operetka wydaje mi się jest to na razie druga, ale jestem otwarty na kolejne propozycje, bo wydaje mi się, że z każdym tytułem operetkowym można by było zrobić coś wspaniałego i odświeżyć to i pokazać to piękno raz jeszcze.
Kiedy zaczynałem swoją przygodę z tym podcastem poświęconym operetce, sądziłem, że będę mieć sporo do pracy. Okazuje się jednak, że niewiele się w tym kierunku dzieje, więc rzeczywiście ja również pokładam nadzieję w tym, że dzięki takim ludziom jak ty, czy Jerzy Jan Połoński, czy Jerzy Snakowski w Operze Bałtyckiej, jest szansa, żeby jednak operetka znów zyskała świetność, no bo ja ciągle gdzieś tam mam z tyłu też słowa Juliana Tuwima, że operetkę to już najlepiej pogrzebać, zakopać, uśmiercić. Czym zaskoczysz widza w swojej inscenizacji?
Osadziłem tę przygodę, nazwijmy to przygodę, w teraźniejszych czasach. Nie nazwałem to ani Warszawą, bo w libretto, przynajmniej tym, które ja dostałem, jest to warszawski klub Parnas. U mnie też to jest klub Parnas, ale to może być równie dobrze klub w każdym innym mieście czy mniejszej miejscowości. Więc na pewno współczesnym spojrzeniem, tym surrealizmem, który też tutaj zawarłem, no bo jesteśmy w teatrze, więc też nie wszystko musi być podane na tacy.
Specjalnie nie oglądałem inscenizacji czy bydgoskiej, czy żadnej innej, chociaż oferowano mi i w Teatrze Muzycznym w Poznaniu. My tu robiliśmy operetkę tę konkretną, więc mogę ci podesłać nagranie. Mówię, nie, dziękuję, przeczytam to, co mi właśnie wyobraźnia, to, co nazwijmy to świeży umysł młodego człowieka, te ilustracje, które mi podrzuci, to ja to chcę wykorzystać. No i tak też się udało, więc na pewno zaskoczę tym, że ulokuję to w teraźniejszości, tym, że poruszam się między światem snu a jawy. Bo w tekście bardzo często główni bohaterzy łączą się, powiedzmy są nagle narzeczonymi, potem ona z jakichś dziwnych aspektów twierdzi, że może jednak nie, że lepiej, żeby on był wolny. Oni się schodzą i rozchodzą ze 3 razy. Ja mówię, kurczę, kto o zdrowych zmysłach tak robi? Daje nadzieję, a potem nagle nie. Więc stwierdziłem, że będzie to sposób snu, że raz to się śni głównemu bohaterowi, że on nagle jakby się żeni z główną bohaterką, potem nagle budzi się z tego snu, okazuje się, że to był tylko sen. No generalnie bawiłem się tym takim światem fikcji, takiego snu. No i mówię, teatr w teatrze, więc nie wszystko trzeba dać dosłownie, tylko możemy te przestrzenie okroić światłem. Też jestem autorem koncepcji świetlnej, jeżeli tak to można nazwać, więc również to chciałem bardzo światłem gdzieś tam się pobawić i dookreślić, więc no mówię, teatr, teatr w teatrze i umowność. To jest to, czym myślę, że ta inscenizacja może się wyróżnić.
Kim są aktorzy występujący w twojej inscenizacji?
Wszyscy są studentami Wydziału Wokalno-Aktorskiego tutaj w Akademii w Bydgoszczy. Pretendujący artyści, studenci z pierwszego roku, z drugiego roku. No mam tutaj do dyspozycji cały wydział, więc no to są ludzie na różnym etapie jakby swojej drogi zawodowej. Niektórzy nawet nie mieli porządnych lekcji aktorstwa, a już trafili na pracę przy takim tytule, a część z nich już wychodzi na świat i dla nich, no mówię, dla niektórych jest to nawet na pstryknięcie ręki niektóre rzeczy, bo nie mówię wszystkie, bo jednak mimo wszystko zrobiłem ten tytuł iście musicalowo. Troszkę jednak z takim musicalowym rozmachem, więc jest co tańczyć, mieli co na pewno kodować i co robić w domu, to jestem przekonany.
Jest co tańczyć. Z Orfeusza w piekle w Operze na Zamku doskonale zapamiętałem galop much, no i oczywiście ten słynny piekielny galop ze szpagatem, który jest koszmarny, w cudzysłowie oczywiście, ale to jest rewelacyjne. Jak tutaj bawiłeś się kwestią choreografii tańca?
Tutaj ze względu na to, że mieliśmy troszkę okrojony czas pracy, bo nie mogliśmy sobie pozwolić na właśnie 8 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu, jak w instytucji operowej czy teatrów muzycznych. Mieliśmy 3 godziny dziennie. Też czasem no, nie miałem pełnej obsady, no bo wiadomo, są to zajęcia, w ramach których wiadomo, jest obowiązek uczestniczenia, ale też no, są losy, takie przypadki, no wiadomo, po ludziach chodzą. Już sam Piotr Wajrak, który objął tutaj kierownictwo muzyczne, zaproponował mi okrojenie nawet warstwy muzycznej, czyli nie gramy pełnych uwertur, nie gramy pełnych instrumentali jako takich, przy czym w Pięknej i Bestii nawet nalegałem na to, żeby grać wszystko tak, jak zostało napisane, bo żeby to właśnie w taki sposób ubrać. Tutaj po pierwsze czas, Po drugie, propozycja okrojenia tej warstwy muzycznej, a po trzecie, no też nie wiedziałem, z czym się mogę zmierzyć, bo są to studenci, których nie znam. Inaczej jest w teatrze operowym, gdzie jest zespół baletowy, gdzie w teatrze muzycznym również jest zespół baletowy i tam wiem, że oni tanecznie są wykwalifikowani, mogę z nimi robić wszystko. Tutaj nie miałem takiej wiedzy, więc troszkę grałem tu i teraz. Ale wydaje mi się, że to, co udało się zrobić, to jest na pewno i dla nich trochę wymagające, że musieli przy tym przysiąść. Dla mnie jest to zaspokajające, jeżeli chodzi o takie artystyczne względy. Więc no, tańca też jest sporo, ale w takiej, nazwijmy to, oryginalnej wersji, gdybyśmy to wystawiali gdzieś w operze czy w innym miejscu, to na pewno tego tańca byłoby jeszcze więcej.
Podkreślmy, że muzyka jest na żywo.
Tak, muzyka na żywo, jak oni to nazywają, Orkiestra Symfoniczna Akademii Muzycznej w Bydgoszczy gra tutaj, normalnie orkiestra jest opuszczony, pełny skład, to też robi wrażenie. Dla takich osób, bo jest tam część osób zaangażowanych w orkiestrze, czyli takich, nazwijmy to, profesjonalistów, a również część studentów, więc jest to też dla nich taki warsztat.
Czy inscenizację tę powinniśmy traktować jako po prostu projekt akademicki, czy coś takiego quasi komercyjnego?
Ja to traktuję trochę jako jedno i drugie, to znaczy dla studentów jest to namiastka tego, czego mogą się spodziewać już w przyszłości w zawodzie, w instytucjach takich profesjonalnych. Myślę, że tylko to jakby mentalnie, może miejsce, w którym to wystawiamy, czyli Akademia Muzyczna może nam sugerować, że jest to wersja edukacyjna, coś takiego studenckiego, coś, nazwijmy to w cudzysłowie, nie na poważnie. Jednakowoż ja od samego początku traktowałem to jako w pełni profesjonalny, rzetelny spektakl.
Przyglądałem się zestawieniu obsady. Są nazwiska, przy niektórych rolach, przy niektórych postaciach są dwa, trzy nazwiska. Przy Nastce doliczyłem się 11 postaci. To niemożliwe, żebyś tyle dublur miał przygotowanych. O co tu z tym chodzi?
To prawda, niemożliwe, aczkolwiek zainteresowanie tym spektaklem, tym projektem było ogromne. Taką dostałem rozpiskę, masz 11 nastek do, powiem, przerobienia, sprawdzenia ich możliwości, ale no prima musica, jesteśmy jednak w Akademii Muzycznej, robimy operetkę, więc powiedziałem, słuchajcie, ja to nie biorę jakby w pełni odpowiedzialności za to, że muszę nagle wybrać 3 obsady. Więc naprawdę zobaczcie wy, jako tutaj profesorzy, kto tu muzycznie, jak i potem z tego, co wy wybierzecie, to wybierzemy tę premierę, jakby obsadę premierową. Więc no tak, jakieś takie, może nie tyle co zarządzanie losu, co los tak chciał, że aż tyle chętnych było do tej jednej konkretnej postaci.
Wracając jeszcze do postaci tej operetki, Sylwia Waresku, Nastka, to były jedyne postaci, które skojarzyłem po imionach. Pozostałe imiona są dla mnie zupełnie nowe.
To jest twój pomysł, czy to jest kwestia innego przekładu?
Tak, to jest mój pomysł, bo w jakiś sposób chciałem zainteresować tego młodego człowieka, czyli tę osobę, która zaraz będzie grała tego Lolka czy Edwina, żeby w sposób niearchaiczny, żeby troszkę odejść od tego świata, tej szlachty, tych podziałów takich właśnie przez kategorie książę, księżna i tam jeszcze wiele, wiele innych się pojawia przydomków. Specjalnie to jakby trochę ujednoliciłem, przez co te postaci stały się bardziej ludzkie. Takie może bliższe nawet tym no to są dwudziestoparolatkowie, no to są młodzi ludzie, którzy w jakiś sposób muszą nagle wejść w buty tej konkretnej postaci, więc nie dość, że mamy studenta, który ma się wcielić w rolę ojca Edwina, czyli to w oryginale, przynajmniej jak oglądałem zdjęcia, nazwijmy to tak, to są dojrzali, to są po prostu ludzie, nie? To są tam 40 plus, 50 plus, w zależności od postaci, a tu mamy młodych ludzi. Więc to jest tylko i wyłącznie dlatego, że grają po prostu to dwudziestoparolatkowie nagle rolę ojca, to zmieniałem to, że nie ma książę. Tu książę, to zresztą zostawiam widzowi, nie chcę się ze wszystkiego tutaj wyspowiadać, ale pozostawiliśmy książę, księżna, ale jest to w sposób taki cudzysłów postawiony, więc ten cudzysłów pokazujemy na scenie, no dlatego umyślnie z tego zrezygnowałem.
Sala koncertowa Akademii Muzycznej, jeżeli chodzi o widownię, jest bardzo skromna. Czy ten projekt będzie jeszcze wracał na tę scenę, a może na inną?
Na pewno mam takie informacje, że będą 3 spektakle wyjazdowe. Nie pamiętam dokładnie miejscowości, ale wiem, że to już jest zaplanowane. No i jest takie, nazwijmy to ołówkiem pisane, bo też jest przed kolegium rektorskim, ale są duże chęci, żeby otworzyć tym nowy kampus i nową scenę koncertową Akademii Muzycznej też w Bydgoszczy, więc jesień. Jesień jest takim czasem, kiedy ja mam tutaj zapisane, że wracam i to wznawiam. No i kto wie, czy furtka ta będzie szeroko otwarta, czy tylko uchylona dla mnie, ale tutaj się wszystkim spodobało, więc jest taka szansa, że tu powrócę w tej samej roli w innym tytule.
Małgorzata Grela, dziekan Wydziału Wokalno-Aktorskiego Akademii Muzycznej w Bydgoszczy.
Czy ta dzisiejsza inscenizacja to jest pierwszy tego typu projekt, czy to jest jakieś cykliczne wydarzenie w państwa uczelni?
Tak, to jest cykliczne, to jest w ramach zespołów operowych. Mamy rzeczywiście dwa takie duże spektakle właśnie w grudniu. W 2015 roku rozpoczęliśmy Flisem, później była Zemsta, mnóstwo innych i w tym roku jest wspaniała Księżniczka Czardasza. I później w kwietniu mamy drugi projekt, który mamy na tak zwanym Operowym Forum Młodych, to jest festiwal. I w tym roku będzie to Dydona i Eneasz, także od jednej strony do drugiej, jeżeli chodzi o artyzm, a w międzyczasie w styczniu mamy przesłuchania do opery do Czardaszki, która jest tam na scenie i pan dyrektor wybierze kilka osób, a może nawet całą obsadę i zaśpiewamy w zupełnie innej reżyserii, ale z profesjonalnymi już zespołami na dużej scenie Opery Nowa.
Karola Drozda znam już od dawna jako aktora musicalowego, jako choreografa, tancerza. Ryzykowaliście państwo, zatrudniając tego człowieka?
Absolutnie nie. Ja Karola widziałam w kilku produkcjach, jestem nim absolutnie zachwycona i oczywiście nikt tutaj na wydziale Nie wiedział, kogo ja tak bardzo mocno zachwalam i mówię, że to będzie coś genialnego. Ja absolutnie się nie zawiodłam. Jest to fantastyczny, zdolny człowiek, który zrobił naprawdę genialne przedstawienie. Współczesne, kolorowe, radosne, energetyczne, a właśnie o to nam chodziło.
Kilka lat temu od jednej ze śpiewaczek usłyszałem, że w jej czasach podczas studiów w Akademii Muzycznej gdzieś w Polsce mówiło się, że operetka to jest już takie passe i lepiej to pomijać. Coś się zmienia?
Ja pominę takie teksty, bo rzeczywiście kiedyś jak zaczynałam, no bo też jestem 32 rok na scenie profesjonalnej opery Nowa, to rzeczywiście gdzieś ta operetka była troszeczkę gdzieś z boku, ale przecież my teraz tu w operze. Opera, operetka, musical, sylwestrowe koncerty, gdzie jest zupełnie rozrywka. No artysta musi być wszechstronny.
Co dla studentów Akademii Muzycznej oznacza, czym jest udział w takiej inscenizacji?
To jest niesamowite doświadczenie. No, oni są, generalnie przychodzą tutaj zupełnie świezi, gdzie z reguły z tańcem może troszeczkę z aktorstwem. No tutaj wszystko trzeba bardzo mocno zjednoczyć, scalić, trzeba nauczyć się śpiewać, tańczyć, mówić. Jest to przeogromna szkoła takiego naprawdę profesjonalnego przygotowania do zawodu.
Piotr Wajrak, profesor Akademii Muzycznej w Bydgoszczy, kierownik muzyczny przedstawienia Księżniczka Czardasza, realizowanego przez Wydział Wokalno-Aktorski.
Cieszę się, że to jest jedna z tych niewielu funkcji, którymi Karol Drozd się nie zajmuje przy tej inscenizacji. Proszę powiedzieć, jak wyglądała praca z tym młodym człowiekiem?
Spodziewaliśmy się, że praca z Karolem Drozdem będzie pracą niezwykłą, wspaniałą, niezwykle inspirującą. A to dlatego, że to wszechstronny śpiewak, tancerz, choreograf, ukierunkowany, co się wydaje oczywiste, trochę bardziej w stronę teatru musicalowego. I oczekiwaliśmy tego i to się stało. To jest wspaniałe, że Karol bardzo rozruszał naszych studentów. I pod płaszczykiem tej, bym powiedział, słodkiej ramotki, jaką jest operetka z 1915 roku, pod szyldem Księżniczki Czardasza zbudował przedstawienie nowoczesne, ze współczesnym, także uwspółcześnionym przesłaniem, a jednocześnie bardzo taneczne, aktywne, ruchome, atrakcyjne dla widza.
Czy w warstwie muzycznej też jest nowocześniej, czy zostajemy w starym, dobrym klimacie?
No chyba to jest jeden z najważniejszych, najpiękniejszych walorów teatru operowego czy teatru operetkowego. W każdym razie tego teatru, który łączy partyturę z wizją inscenizatora, że możemy, stosując partyturę, która gdzieś kiedyś raz na zawsze została już zapisana, napisana, my ją wykonujemy, ale widz widzi współczesną inicjatywę twórczą, widzi jakiś odświeżony pomysł, czyli łączymy to dawne z nowym i chyba to jest ciekawe, ważne i potrzebne, żeby to współczesny widz pomyślał, zrozumiał, wyciągnął wnioski. Także łączymy partyturę tę oryginalną ze współczesnym pomysłem inscenizacyjnym.
Gdyby miał pan umieścić Księżniczkę Czardasza w jakimś rankingu, prywatnym rankingu operetkowym, to gdzie by się znalazła?
No, Księżniczka Czardasza jest hitem wszechczasów i niestety nie namówi mnie pan też na rozmowę o tak zwanej wartości partytury. Często słyszę, czymże jest muzycznie Księżniczka Czardasza. Powiedzmy sobie otwarcie, że nawet wielkie dzieła Wolfganga Amadeusza Mozarta były pisane z potrzeby pustego talerza. I choć są dziś arcydziełami i nie odbierajmy tym dziełom tej gwiazdki Michelin, tego, że są arcydziełami. Niemniej duża część z tych dzieł, kiedy popatrzymy w partytury, no, zdradzają pewne takie walory, bym powiedział, sztuki użytkowej, tylko w niektórych chwilach wzbijając się na wyżyny artyzmu. Niemniej partytura Księżniczki Czardasza jest pełna hitów. Hitów, które dosłownie wszyscy mają w swoich sercach, wszyscy je potrafią zanucić. No i widzimy też, jak sala dosłownie bawi się razem z nami podczas przedstawienia.
Adrianna Zmudzińska, studentka piątego roku trzeciego wydziału, czyli wokalno-aktorskiego Akademii Muzycznej imienia Feliksa Nowowiejskiego w Bydgoszczy. Sylwia Waresko.
Czym dla ciebie jest możliwość spotkania z tą postacią, z tą operetką?
Myślę, że dla każdego mezzosopranu to jest wymarzona rola, dlatego że Sylwia ma dużo do powiedzenia jako postać. Jest bardzo ciekawą postacią, ciekawą kobietą i jest to też ciekawa partia muzyczna. Jest wiele utworów, przepiękne solowe oraz duety. Cała akcja jest bardzo dramatyczna, zarówno są elementy komediowe, jak i tragiczne. Także myślę, że to jest duże pole do popisu, zarówno pod względem wokalnym, jak aktorskim oraz tanecznym, zwłaszcza tutaj w reżyserii <laughs> Karola Drozda mamy bardzo, bardzo dużo tańca, z czego ja się bardzo cieszę. Jest kolorowo, jest żywo, dużo się dzieje i myślę, że widowni spodoba się taka wersja.
Jak uważasz, czy tak właśnie powinny być inscenizowane operetki w Polsce? Teraz, współcześnie?
Myślę, że to jest kwestia gustu, bo pewnie znajdziemy zwolenników tradycyjnych wersji, ale warto iść z duchem czasu i myślę, że takie współczesne ujęcie jest bardzo ciekawe i może do współczesnego widza dotrzeć. Tego się spodziewam. Mnie osobiście bardzo się podoba ta wersja, chociaż oryginalną też lubię, bo ta znacznie odbiega. Rzeczywiście <laughs> i Sylwia jest inna, każda z tych postaci troszeczkę w innym świetle jest ukazana niż w oryginale. Cała historia jest w innym kontekście umiejscowiona. Jest dużo bardziej szalony ten spektakl. Myślę, że taki nieprzewidywalny, żywiołowy. Jest to coś nowego, więc myślę, że nie ma nudy, a <laughs> współczesny widz na pewno nie chce się nudzić, więc tutaj na pewno nie grozi nikomu nuda.
Nazywam się Łukasz Seremet i gram postać Edwina.
Prywatnie jesteś?
Prywatnie jestem studentem studiów podyplomowych tutejszej uczelni i również pracuję w Operze Nowa.
Czym dla ciebie jest udział w takim wydarzeniu, w takiej inscenizacji?
Na pewno jest to dla mnie nowe doświadczenie, pod tym względem, że Księżniczki Czardasza w życiu jeszcze nie robiłem, jest to moja pierwsza próba. Przedstawienie operetkowe, jak się okazało, może być nie lada wyzwaniem, bo to znaczy wiadomo, że operetka charakteryzuje się tym, że występuje w niej taniec, ale tutaj właśnie poza, że tak powiem, problemami wokalnymi, to znaczy oczywiście my tych problemów nie mamy, ale chodzi o to, że oprócz przygotowania wokalnego musieliśmy się zmierzyć z choreografią, którą nam tutaj co rusz wymyślał Karol. Nie były to łatwe układy. Z początku prawdopodobnie zajmowało to nam wiele czasu, żeby się nauczyć tych układów, ale jako finalny efekt uważam, że było to bardzo dobre posunięcie, gdyż to przedstawienie jest bardzo kolorowe, jest bardzo dużo ruchu i myślę, że dla każdego widza nie ma nawet momentu chyba na odpoczynek, żeby gdzieś tam spuścić z tonu i żeby zasnąć na przedstawieniu, gdyż cały czas coś się dzieje. To mamy momenty wolniejsze, kiedy ktoś śpiewa, jakieś duety są, tudzież aria albo tego typu numery. A zaraz jest następny numer super taneczny, gdzieś w tyle zespół tańczy, z przodu powiedzmy duet albo czwórka solistów i ta scena jest zajęta przez cały zespół, no niemalże przez całe przedstawienie.
A jakie wrażenie zrobiła na mnie Księżniczka Czardasza? Przede wszystkim to ponad 2 godziny doskonałej zabawy i humoru doprawionego szczyptą współczesności. Operetka ubrana przez Drozda w musicalową formę nie zatrzymuje się nawet na chwilę. Całość toczy się w narzuconym przez reżysera dynamicznym tempie. Przestrzeń wypełnia ruch, również w scenach, które w oryginalnej inscenizacji mogą wydawać się statyczne. Jakże mam ci wytłumaczyć, intymny duet Sylwii i Edwina uzupełniają różowe flamingi i paparazzi. Gdy Sylwia śpiewa „Nie szukam szczęścia”, te same flamingi dyktują ruch głowami pozostałej części zespołu na scenie. Taniec jest pierwszym ogromnym atutem tego spektaklu. Choreografia z parasolami, niczym z deszczowej piosenki, w scenografii niczym z deszczowej piosenki. Do Graj Cyganie to prawdziwe mistrzostwo, podobnie jak dynamiczne układy w Czardaszu Sylwy, bo to jest miłość, czy arii Dosyć basta nigdy więcej, gdzie widzowie doświadczają, że dziewczątka, o których śpiewa Toni, święte nie są i potrafią się dobrze bawić, raczej imprezować. No i jeszcze girl power, świetne siłowanie na rękę. Bawi do łez choreograficzne tête-à-tête Toniego i Nastki oraz walczyk z posągiem. W choreografiach Drozda można dostrzec wiele smaczków, kroki niczym z irlandzkiego tańca czy słynna figura z dziobu Titanica. Nie mam wątpliwości, że doświadczenia Drozda jako choreografa podczas produkcji na niewielkiej scenie Teatru Muzycznego w Poznaniu zaowocowało fantastycznymi układami choreograficznymi na scenie Akademii Muzycznej w Bydgoszczy. Drugi wielki atut spektaklu to sceny zbiorowe, gdzie wykonywane są partie chóru. Cudownie wykończone duety Tercety, ale i pojawiające się w operetce repryzy. W połączeniu z muzyką w wykonaniu Orkiestry Symfonicznej Akademii Muzycznej pod dyrekcją Piotra Wajraka to najprzyjemniejsze w odbiorze i zapierające dech w piersi momenty. Muzyka Kalmana została potraktowana z szacunkiem i niewątpliwie dostarcza słuchaczowi ogromnej satysfakcji. Przyglądałem się również aktorskiej pracy studentek i studentów Akademii Muzycznej w Bydgoszczy i na horyzoncie widać wspaniałe kariery sceniczne. Adrianna Zmudzińska, mezzosopran jako Sylwia, cudownie czuje się na scenie. Wyśpiewane przez nią góry brzmią niesamowicie. Idealnie udało się jej zbudować postać celebrytki i gwiazdy, a jednocześnie wrażliwej kobiety. Łukasz Seremet i jego Edwin cudownie dopełnia duet z operetkową Sylwią. Tenor wokalnie doskonale odnajduje się w towarzystwie Adrianny Zmudzińskiej, ale i Marii Belaszowej, grającej Nastkę. Belaszowa swoim głosem w Bo to jest miłość błyszczy. Rafał Szalkiewicz, genialny aktorsko w kreacji postaci Toniego, z niezwykłą lekkością gra zawadiakę i romantycznego faceta. Maciej Ziółko jako Lolek pozytywnie zaskakiwał wokalnie w Graj Cyganie. Rodzice Edwina, Joanna Musiał jako Izabela i Filip Lasota jako Stanisław, książę na dzielni, dwie bardzo wyraziste postaci wykreowane z nieprawdopodobnym poczuciem humoru. Kuzyn Korejwo Stachowicz to najbardziej charakterystyczna persona tej inscenizacji w wykonaniu Michała Kuklińskiego. Man in Black w płaszczu rodem z filmu Matrix z nieodłączną zapałką w zębach. Gratulacje dla Jana Pokory, wstawionego notariusza, Wiktora Cichobłazińskiego, Leliwa, Przemysława Liszczaka, Surmiak oraz walczącej o swojego mężczyznę Zuzy, granej przez Natalię Grelę. Astronaucie, granemu przez Miłosza Korendo, gratuluję tak wytrwałej, trwającej przez cały spektakl walki z grawitacją. Jeśli tylko pojawi się okazja, zachęcam do obejrzenia Księżniczki Czardasza w reżyserii Karola Drozda oraz w wykonaniu artystów, studentek i studentów Akademii Muzycznej w Bydgoszczy. Moje powyższe wrażenia w tym odcinku podcastu dotyczyły pokazu spektaklu z dnia 15 grudnia 2024 roku. Na nadchodzący 2025 rok słuchaczkom i słuchaczom oraz sobie życzę jak najczęstszych operetkowych przygód. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.